Witamy Was ponownie z kolejnego pokazu.
Tym razem okolice Tarnowa Podgórnego
Tak, czyli blisko naszej firmy. Mamy znowu dwa kombajny na polu, dwa chińskie kombajny stoją za nami.
stoją za nami.
Mamy Arbosa z Bergmanem, czyli taki no, już znany zestaw, który pewnie nieraz mieliście okazję zobaczyć.
Tak jest.
Ale my dzisiaj powiemy o czymś, co się pojawiło. Pojawił się nowy program
Tak, na stronie Ministerstwa Rolnictwa pojawił się program, teraz żebym Was nie przekłamał, I.10.1 i tam są cztery warianty różne tego programu.
ministerstwa. Tak jest, to jest cztery obszary. Jest podzielony ten program na cztery obszary. Obszarem, który nas najbardziej interesuje i osoby, które są zainteresowane kupnem kombajnu, to jest obszar D, czyli do zbioru.
Tak, są to maszyny do zbioru i ten program jest na powiększenie, polepszenie, teraz mi słowo wypadło, powiększenie, polepszenie ekonomiczności gospodarstwa, rentowności gospodarstwa.
Dokładnie tak. Rentowności. No. Tak jest.
I może pokrótce, co tam na razie znaleźliśmy na tej stronie, na czym polega ten program.
Tak. Podstawowym kryterium, żeby się zapisać, to jest przynajmniej na tą chwilę informacja taka, że musi być grupa rolników, minimum 3 osoby.
Minimum 3 osoby. 3 gospodarstwa, 3 osoby, w sensie,
Tak? <clears throat> Co jest ważne? Ważne jest to, że możemy zyskać do 300 tysięcy na osobę,
czyli łącznie, jeżeli mamy 3, to inwestycja może być refundowana do 900 tysięcy.
do 900 tysięcy. Osoby poniżej 40 roku życia, jeżeli są 3 osoby, tak, mogą uzyskać 65% zwrotu inwestycji.
Czyli można powiedzieć, taki ala młody rolnik trochę. Czyli prosto można przeliczyć, że przy cenach na przykład takiego rotorowca, bądźmy, bo jest prosty do policzenia, cena do końca roku 2025 3999 tysięcy netto, zaokrąglimy to do 400 tysięcy, można mieć z tego 65% zwrotu.
Osoby z procent zwrotu, czyli pokrótce licząc nieco ponad 100 tysięcy złotych i taki kombajn możecie już mieć u siebie, czyli na pewno jest to dosyć ciekawa, ciekawa rzecz.
Szczegóły wszystkie można zobaczyć na stronie Ministerstwa Rolnictwa.
Szczegóły wszystkie, tak, na stronie ministerstwa, oczywiście też w różnych agencjach, które te wnioski zbierają.
O, tutaj właśnie Talex z Arbosem P4000. On akurat nie będzie się kwalifikował, bo nie jest do zbioru. Więc mówimy tutaj o maszynach do zbioru, czyli wstępnie z naszej interpretacji na pewno jest to kombajn, na pewno jest to sieczkarnia, na pewno przystawki do zbioru.
Kombajn, sieczkarnia, przystawki wszelkiego rodzaju do zbioru roślin. Myślę, że to też zależy, jak to interpretować, ale pewnie prasy też będą się mogły pod to zakwalifikować.
Podejrzewam, że kemper także do sieczkarni, przystawka też będzie mogła się pod to.
Dokładnie tak. Także na pewno jest to kolejny ciekawy jakiś program, który zachęci do Do kupna nowych maszyn, do inwestowania i do zwiększenia.
Inwestowania. Bo bez inwestowania no, nie ma rozwoju.
Oczywiście są tam jakieś kryteria, które trzeba spełnić i tak jak już mówiłeś, prosimy się, że do zapoznania się z tymi kryteriami prosimy się zapoznać już na stronach agencji, czy tam nawet rządowych.
My cały czas pokazy, pokazy, pokazy.
Pokazy, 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 tak jak mówisz,
Dzisiaj byliśmy wcześniej w tym tygodniu także w Wielkopolsce, ale to było, jak to powiedziano, na granicy opolskiego, dolnośląskiego, wielkopolskiego.
na granicy.
Tutaj przy naszej filii w Mroczeniu był tam bardzo fajny pokaz. W zeszłym tygodniu byliśmy w okolicach Warszawy, nazwijmy to tak, województwo mazowieckie.
O, województwo mazowieckie.
Tam też bardzo dużo osób przyszło na pokazy.
Także pokazy cieszą się zainteresowaniem i to jest to, o czym zawsze też my Was namawiamy. Wszystkie osoby chętne do takiego pokazu mogą wypełnić formularz i fajnie jest, gdy tych osób jest faktycznie więcej. My wtedy mamy więcej interakcji z ludźmi.
Oczywiście i możecie wsiąść do każdej maszyny z operatorem, przejechać się, zobaczyć, jak ona wygląda w środku, jak jest cicho w środku, jak jest wygodnie, jak ta maszyna w ogóle pracuje. To nie jest tak, to jest według mnie dużo lepiej niż na targach, bo to nie jest tak sucho, że maszyna stoi, tylko że ona jest w pracy.
No, maszyna jest w pracy, zgadza się. I możecie to poczuć na własnej skórze wszystkie fajne, fajne strony, które te kombajny na pewno mają.
My cały czas ten sam zestaw, czyli mamy GV 100, kombajn klawiszowy, 190 koni, bęben młócący 660, szerokość już w zaokrągleniu tam zróbmy 1,20
1,20 m, dokładnie 1,18 m.
m. Zaczepiona do niego jest przystawka chińska, także z Weichaia, czyli pięciorzędowa.
Pięciorzędowa.
Jeżeli chodzi o sam zestaw, tak wydajnościowo, jak patrzymy sobie, dzisiaj jechaliśmy, dzisiaj mieliśmy Bergmana, więc można powiedzieć, mieliśmy do skoszenia tutaj 8-9 hektarów.
8-9 hektarów, tak jest.
Robiliśmy to niecałe 3 godzinki, tak można powiedzieć, bitego koszenia, bo jak widzicie tutaj stoimy, no było mokro, podłoże było mokre, czas rozszczepienia, czas obkoszenia zajmował naprawdę duży kawałek tego koszenia.
Tak. Tak.
Był z tego live, więc zapraszamy do odwiedzenia, zobaczenia sobie live'a, jak to wyglądało na żywo. Drugą maszyną jest rotorowiec, który no, według mnie rewelacyjnie sprawdza się w tej kukurydzy.
W kukurydzy tak, to jest dedykowany bardziej kombajn pod kukurydzę. Zresztą to też takie były przewidywania i to teraz potwierdza się te nasze przewidywania, że on w kukurydzy sobie fajnie radzi.
No i przystawka Capello pięciorzędowa.
Capello pięciorzędowa.
Także jest, zapraszamy do odwiedzenia, bo takie pokazowe przystawki jak tutaj jest właśnie na GM100, fajne mają teraz oferty cenowe. Zapraszamy do odwiedzenia strony www.korbanek.pl, maszyny nowe i używane, tamte maszyny są zamieszczone.
Nie tylko te, bo tam mamy też naprawdę dużo, dużo maszyn, które no myślę, że W fajnych cenach są w tej chwili powystawiane, także za wszystkich zainteresowanych zakupem maszyny na pewno zachęcamy do tego, żeby odwiedzić naszą stronę i sprawdzić, czy w jakiejś ciekawej cenie się coś nie pojawiło.
Pokazy nadal trwają. My jeszcze, oczywiście one się przesuwają, bo pokazy, które miały być zrobione 2 tygodnie temu, były robione wczoraj czy przedwczoraj, więc ten czas, ta pogoda, teraz mamy okienko pogodowe, no niestety nam, albo stety dla Was, wchodzą nam targi w międzyczasie, największe w Europie, na których będziemy.
Dokładnie tak. <clears throat> Też tam będziemy, też pewnie będziemy, nie będziemy się wystawiać, ale na pewno będziemy odwiedzać naszych dostawców.
Nie będziemy się wystawiać. Nie.
Myślę, że jakieś relacje z tych targów też pojawią się.
Na pewno będą, to...
Także zapraszamy do obserwowania. A co do dzisiejszego pokazu, na samym początku, jak wjechaliśmy,
Mieliśmy problem z rozpięciem nawet się, bo tutaj nie wiem, czy widać, gospodarz zatalerzował kawałek terenu.
w ogóle był problem, tak?
Tutaj jest taka żółta glina, taka aż...
No jest ślisko, wszystko się klei.
A padało ostatni raz tutaj z 3 dni temu, więc ta woda cały czas była na tym polu.
Tak jest. Także ja jak zobaczyłem te warunki, mówię, kurde, no jest szansa, że będzie ciężko, jest niestety możliwe, że się zakopiemy, ale poszło.
Będzie ciężko. Ale
Tam w oddali na końcu pola też jest taka górka przy rzece, czyli też teren podmokły. Stroma górka, co trzeba powiedzieć, pewnie będziecie to widzieli na przebitkach.
dawały radę.
Dawały radę. Oczywiście to nie jest jakaś tam super płynna praca, bo jakieś tam uślizgi maszyny zaliczały, to jest rzeczą naturalną.
Ale też maszyny są lekkie, bo GM100 sam na pusto, nazwijmy to bez przystawki do kukurydzy, bo przystawka ten waży około tam 10 ton z kawałkiem.
Tak.
Rotorowiec jest o tonę lżejszy ponad, więc to są lekkie maszyny, które fajnie się sprawdzają właśnie na takich warunkach.
Tak. No właśnie, i to też był dobry test dla nich, żeby zobaczyć, jak na takim podmokłym, grząskim terenie te maszyny chodzą. Dały radę znowu. Dzięki, bardzo się cieszymy. Pokazały swoją wydajność. Znowu potwierdziły to, że maszyna o tak małych gabarytach potrafi zadziwić i naprawdę tak.
No bo silnik 190 koni, Weichai, na chwilę obecną takiej wielkości kombajny są dostępne na rynku europejskim.
Zgadza się.
Oczywiście w planach często się pytacie, czy będą większe. My mamy nadzieję, że będą, bo wiemy, że tak, wiemy, że są produkowane.
To znaczy kombajny większe są, tylko tak,
Czekamy na normy spalin, na przystosowanie homologacyjne do rynków europejskich, ale do czego chciałbym odwołać się z tych 190 koni?
żeby silniki spełniały normy spalin.
No, my osobiście szacowaliśmy te kombajny zawsze na 50-100 hektarów gospodarstwo, bo takie mieliśmy przyzwyczajenie, że tej wielkości gabarytowo kombajn to takie gospodarstwo bez problemu obsłuży.
100 hektarów gospodarstwa, zgadza się.
Po naszych testach w mokrym roku, bo był mokry rok, czyli nie było takiego pełnego miesiąca na przykład, że możesz sobie kosić cały miesiąc i spokojnie te hektary ubywały.
Tak.
I tak one potrafiły zrobić bardzo dobrą robotę.
Znaczy w tej chwili kombajny jeden i drugi mają gdzieś mniej więcej około 200 hektarów. No tak przybliżmy, przepracowane, także te nasze szacunki były trochę zaniżone, co jest kolejną fajną rzeczą i potwierdza to, że te kombajny nie tylko do najmniejszych gospodarstw, ale też do średnich będą się nadawały.
Spotykamy się z zainteresowaniem firm usługowych jako małe kombajny do obkoszenia, przygotowania pola pod większe kombajny, które już będą wtedy te usługi czaskać, bo wiadomo, tutaj mamy piękny kawałek, jeden słup był tylko telekomunikacyjny, nie trzeba było za dużo, chyba nawet nie było żadnej studzienki i nie trzeba było przygotować pola, wystarczyło obkosić.
Tak.
Jak pokazywały nasze pokazy, zdarzały się pola, na które zaraz będziemy dosłownie przejeżdżać. Tam trzy słupy w środku pola i to jeszcze krzywo ustawione. Czas obkoszenia to też jest ważny, więc zarówno tak naprawdę ten kombajn znajdzie według mnie każdego odbiorcę, który będzie potrafił wykorzystać jego moc.
Tak, to już kwestia. Zgadza się. Dobrze, to na tą chwilę dziękujemy. Zapraszamy do śledzenia naszych stron,
Kanału YouTube, żeby...
do kanału, zapisywania się do newslettera, żebyście byli na bieżąco. Dzięki bardzo.
Do zobaczenia.
Kliknij jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje na naszym kanale. Zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco i nie przeoczyć nowego filmu. Nowe filmy dodajemy codziennie o godzinie 6 rano, a shortsy od 17 do 22.